Cześć wszystkim, jest z nami Michał Orłowski, czyli jeden z najlepszych kierowców na świecie. Teraz, Michał, ty coś o sobie.
Cześć, jestem Michał, pochodzę z Warszawy, jestem dwukrotnym mistrzem Europy, mistrzem świata i od 15 lat ścigam się modelami zdalnie sterowanymi.
Okej, Michał, to zadam ci dwa pytania, jak już zadawałem osobom. Pierwsze pytanie jest takie, jak byś zachęcił osoby, żeby przychodziły na tor, żeby spróbowały przyjść na tor, czy normalnie na tor, tak?
Teraz w Polsce jest parę torów, gdzie mamy rewelacyjną okazję, żeby potrenować i spróbować tego hobby sportu. Ja jak zaczynałem, miałem motorsport w krwi od mojego taty, ale też nie za bardzo wiedziałem o modelach i z tatą zacząłem się ścigać. I mnie to nauczyło bardzo dużo takich cech charakteru, i które też trenowałem, które mi pomogły potem w życiu, jeśli chodzi o radzenie sobie z presją, o skupienie, koncentrację, ustawianie sobie czasu w tygodniu i tak dalej. I uważam, że ten sport jest bardzo uniwersalny dla wszystkich, wszyscy mogą to wypróbować tego, szczególnie jeśli ktoś lubi motorsport i to dużo uczy, jest to świetna zabawa i w przyszłości może być to też wasza praca.
Okej, Michał, to teraz drugie pytanie. Jaką dałbyś pierwszą radę osobom, które właśnie przychodzą pierwszy raz na tor?
Nie zniechęcać się od razu, jeśli nie jest się najszybszym na torze, ponieważ wszystkiego trzeba się nauczyć. Znam osoby, które wiele lat były, powiedzmy, nie jakoś bardzo szybkie, ale dosyć szybkie i tak już powoli motywacja już opadała, bo uznawały, że już nigdy im się nic nie uda, ale pracowały dalej i w końcu udało mi się przebić do samej czołówki, więc myślę, że trzeba trwać w tym, jeśli to się podoba, nie zniechęcać się i jeśli ma się na to czas i ochotę i jest to dobra dla was zabawa, to próbować jak najdłużej się da. Oczywiście w pewnym momencie można powiedzieć nie, jeśli są inne ważniejsze rzeczy, ale trzeba próbować.
Posłuchajcie, to był Michał, nasza polska perełka, tak? Gwiazda w koronie. Dziękuję ci, Michał, ślicznie.
Dziękuję bardzo.